Pracuję w służbie zdrowia i widzę, jak wiele tej pomocy z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy rzeczywiście trafia do pacjentów.
Tutaj trzeba przyznać, że więcej jest papierowych niż tych metalowych, więc możemy się cieszyć, że taka otwartość na te potrzeby ze strony społeczeństwa jest.
Mimo ciężkiej pogody, takiej no, arktycznej bym powiedział, dobrze, dobrze. Ludzie, ludzie no, bardzo, bardzo są ciekawi tak naprawdę tego, chcą pomóc, chcą pomóc.
Bardzo nam jest fajnie w niedzielę, chociaż trochę czasu na taki cel poświęcić.
Może przyjść taki czas, że i nam, my będziemy potrzebowali pomocy, więc warto, myślę, że warto pomagać.
Bo chcę pomóc ludziom, którzy nie, ma, nie mają tak dobrze jak wszyscy.
Nie ma żadnych incydentów nieprzyjemnych.
Nie jest Wszyscy się szczerze dzielą pieniędzmi.
Każdy z nas nie wiadomo, kiedy znajdzie się w takiej sytuacji, kiedy będzie potrzebował pomocy. No a dzisiaj jesteśmy sprawni, więc kwestujemy już któryś rok z rzędu i cieszymy się, że możemy wspierać naszą orkiestrę.
Co roku staram się wspomagać. Ja, jak również moja rodzina, no myślę, że jest to bardzo y, dobra akcja.
Ja i mój mąż jesteśmy starzy, jesteśmy emerytami i na pewno zaczniemy częściej odwiedzać lekarzy, leczyć się i na lekarstwa i po prostu no, naszą sprawność, żebyśmy utrzymali.